Witam, witam panie i panów w moim pierwszym filmie pod tytułem WOT na spontanie. Na celowniku ST1 mało spotykany ruski 9 tier na serwerach, w sumie bardzo rzadko spotykany, a nie wiem dlaczego, bo bardzo przyjemnie się nim gra, jest dość tankowaty, całkiem sympatyczne działo, w miarę mobilne. Co do tego czołgu, no to wiadomo, następny tier to będzie IS-4, zostałem wychujany, bo ogólnie gram 2 miesiące teraz tak na poważnie, konto mam dość dłużej i po prostu szedłem sobie w IS-7, no ale zrobili tak, że IS-4 9 tier kiedyś stał się dziesiątką, ST1 dodali, czy tam nie wiem, który to był tier, bo nawet się tym nie interesowałem, no i trzeba nim grać i przejść. Co ogólnie o tym czołgu? No pancerz w sumie ma taki dość, nie wiem czy średni, czy słaby, dla mnie to jest no, w miarę, nieraz wchodzą w niego puste hity, rykoszety, więc nie jest tragicznie. Pancerz to jest 140 z przodu, 140 z boku i stówka z tyłu. Wieża to ma 250, z tego co się orientuję, i 160 i 160, prawda? Właśnie, co do działa, no to działo mam oczywiście wymaksowane, mam tego ST1, już mam nawet na nim 160 tysięcy na IS-4, więc niedużo brakuje. Działo mam oczywiście 10 tieru, co będę miał w IS-4. Jest to damage w przedziale 330 do 550 max. No tutaj widzicie właśnie o, elegancko w ISA trójka się wbiłem, w masełko za 360 chyba to było ponad. No, więc nie jest źle. Czołg jest w miarę mobilny, szybki. To w sumie tyle z nim w skrócie. No. Więc teraz jedziemy. Tutaj pozwoliłem sobie wyjechać tak na niego, widząc, że z lewej strony jest pełno czołgów, bo widziałem, że się wyszczelały w tego biednego Tigerka, więc po prostu pozwoliłem sobie wyjechać, bo wiedziałem, że nie mają czym we mnie lutnąć. No i oczywiście IS oberwał bez problemów. Jak widzicie, o tutaj właśnie widzicie jest siódemkę, piękny strzał, 445. Ogólnie o jego dziale, no to jeszcze wrócę do tego. Nie ma problemów, żeby przebić dziesiątki, nie mam najmniejszych problemów. Przebijam Mausa, przebijam L100, przebijam wszystko. Trzeba po prostu oczywiście dobrze wycelować, wiedzieć, gdzie się strzela. Mam do tego specjalne modele, na których się uczę grać i polecam je, bo naprawdę dużo pomagają. No, więc jeżeli chodzi o wysolowanie dziesiątki, to jeżeli mam troszkę szczęścia i po prostu mnie nie trafi, to nie mam problemów go rozjechać, po prostu zniszczyć. No, najmniejszych nawet bym powiedział problemów. Bardzo dobre działko, fajnie się gra. Zresztą to jest działko, które będę miał już automatycznie w ISie czwórce, no więc <laughs> logiczne jest, że musi jeździć dziesiątki. No widzicie kolejny hit 400, 427, on mnie tym razem za 493, no więc jak widzicie szanse są równe, tylko że ma troszkę więcej HP, no ale Przy odrobinie szczęściu go trafię i wygram. Tutaj właśnie IS wyjechał, trójeczka biedny dostał właśnie w boczek, trafił mnie, ale pusty hit, jak widzicie, elegancko wszedł, tylko gąskę zerwał. Załogę mam na 100%, mam u każdego naprawę, więc to w miarę szybko idzie ta naprawa, nie mam problemów, kilka sekund raptem. Więc jest ok. Dobra, co tutaj patrzę? Patrzę tutaj z perspektywy górnej, mam takiego moda właśnie fajnego na oddalanie kamery. Widzę właśnie ISA 8, że jest obrócony, nie patrzy nawet. Oczywiście trafienie krytyczne, coś tam mu poszło. Ładny hit. Nie wiedział skąd nawet, wycofał się, bo to tak zawsze się cofa, prawda? Dobra, co dalej? No to tutaj ogólnie gram nim agresywnie. Nie lubię kampić, bo to nie jest czołg do kampienia, to jest czołg mobilny. Może fajnie szybko pojechać, może fajnie szybko skampić, może fajnie szybko zabić. Nie ma z nim najmniejszych problemów. Więc nie opłaca się nim jako stać w krzakach jak niszczyciele. Dobra, tutaj widzę, że są cztery czołgi, troszkę obite. Tutaj o właśnie elegancki strzał. Jak widzicie, bez problemu przebiłem się wieżę ISA 7, więc no jest moc, jest moc, prawda? Co ogólnie o tym czołgu jeszcze mogę powiedzieć? No w sumie chyba powiedziałem wszystko, no. Mi się nim ogólnie bardzo sympatycznie gra. Dużo ludzi mówi, że to jest gówno, że to nie warto kupować. W ogóle nie warto jest ISA 4. No ale wiadomo, no, IS 4 i 7 troszkę się różnią. To są ogólnie bardzo podobne czołgi. Kolejny strzał, nie wiedział skąd, ładny kill. No kill, no dobiłem go, no ale wcześniej też dostał. Co do właśnie ISA 4. Kiedyś miałem iść właśnie w ISA 7, tylko zrobili ten patch i troszkę mnie wychujali, ale no, zdania są podzielone, prawda? Jeden mówi IS 4 lepszy, bo coś tam, coś tam, IS 7, że zwrotniejszy, no ale znowu IS 4 ma większy pancerz i to takie jest właśnie, HP ma więcej. I to właśnie takie porównywalne zdania. No tutaj mierzę w KS1, ładnie dostał. O, 550 jeszcze go podpaliłem. Użyję gaśnicy, użył gaśnicy. Ajajaj, jeszcze 2 sekundy i by spłonął. Dobra, co tutaj widzę, chłopaki? No co, no troszkę mi się gra przymuliła, nie wiem dlaczego. Dobra, jedziemy. Widzę tutaj właśnie, że Mouse jedzie, tankowaty misiek. No to jedziemy, poszukiwania jeszcze killa. No wygrywamy 9 do 6, raczej to jest już gra wygrana, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jedziemy.
O, ładnie KS. Oj, strzeliłem za szybko tylko dlatego, że obiekt jechał i by mi wjechał w celownik. Bałem się, że go hitnę, więc zaryzykowałem. No niestety nie trafiłem. Zaraz spróbujemy dalej. Dobra, podjeżdżam. Co do celowania, no to jak widzicie, w miarę to idzie. Dobra, boom. No, <laughs> jak pech to pech, gąskę mu zerwałem. No trudno, no już go tam ktoś dobije, tam zresztą to szósty tier jest, to expa za dużo by nie było. Tutaj jest typ 59, on jest prawdopodobnie na awku. O, trafienie o! Zobaczcie, ile mi artyleria rozjebała, to jest niesamowite. Gąski, amunicję, działo, to jest tragedia, to jest po prostu, tragedia to jest. Dobra. Trafię w niego, czy nie trafię? Boom! O, jeszcze blow upa dostał. Kapitalny strzał przy rozwalonej armacie, a wiecie, że to niełatwo trafić. No dobra, no co, łatwa gra. Szybko poszło, bohaterowie bitwy, snajpera dostałem 1600 doświadczenia, 59 tysięcy kredytów. Nieźle. Dobra.